Gdy po pewnym czasie Jezus wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a On głosił im naukę. I przyszli do Niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do Niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował, i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: Czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: Czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: Odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: Wstań, weź swoje nosze i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: Mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swego domu. On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: Nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii, grzechy nasze. Dzisiejsza Ewangelia, bardzo piękna, nie wybieraliśmy jej, ale Kościół nam ją daje, przenosi nas do Kafarnaum, do miasta i do domu Piotra. I ewangelista zaznacza, że gdy ludzie słyszą, iż Jezus jest w domu, wówczas zbiera się wielki tłum ludzi. Gdy posłyszano, że Jezus jest w domu, błogosławiony Carlo Acutis, którego relikwie mamy tutaj w naszym relikwiarzu, powtarzał, że w Przenajświętszym Sakramencie Jezus jest Obecny w taki sam sposób jak 2000 lat temu, wcześniej w czasach apostolskich, i z tą tylko różnicą, że wówczas, aby zobaczyć Jezusa, ludzie musieli ciągle przenosić się, wędrować, podczas gdy my obecnie mamy dużo więcej szczęścia, bo możemy Go znaleźć w dowolnym kościele blisko domu. I błogosławiony Carlo mówił: Jerozolimę mamy pod domem, Jerozolimę mamy na wyciągnięcie ręki. I dzisiaj ten kościół jest też dla ciebie Betlejem, Nazaretem, Kafarnaum i Jerozolimą, gdzie możesz spotkać tego samego żywego Jezusa. Jezus jest w domu, tu i teraz. Jest w świątyni, ale jest też przede wszystkim we wspólnocie. Dom Piotra to jest Kościół. Dlatego gromadzimy się, aby Go adorować, aby Go słuchać, aby przyjmować Jego łaski, które nam dziś przygotował. Chodzi tu o wiarę w obecność Pana w swoim Kościele. Jezus naprawdę jest tutaj żywy. I taką wiarę, kochani, reprezentują przyjaciele paralityka. Jak bardzo musiało im zależeć na nim, jak bardzo musieli go kochać, skoro podejmują trud przyprowadzenia przyjaciela do Jezusa. Ich wiara wyraża się w twórczym działaniu, w kreatywnej determinacji. Są w stanie pokonać wszelkie przeszkody, by dostać się do Jezusa. Dlatego rozbierają dach, wtedy było to możliwe, by móc spuścić go w sam środek domu i położyć przed Jezusem. Na pewno każdy z nas ma osoby, które kocha, które są mu bliskie. Czasem może nie wiemy, jak przyprowadzić kogoś do Jezusa, jak przyprowadzić chorego do Jezusa. Potrzeba wówczas szczególnego otwarcia na Ducha Świętego, który nam podpowiada, jak wyjść z zamknięcia, z nieśmiałości, jak nie zważać na opinię publiczną, jak pokonywać przeszkody, by nasi bliscy doświadczali osobistego spotkania z Jezusem, Zbawicielem i lekarzem. Czy Twoja wiara, bracie i siostro, prowadzi do twórczych czynów, do kreatywnych rozwiązań?
I teraz chciałbym zaprosić was, abyśmy popatrzyli na Jezusa właśnie oczyma wiary, na Jezusa, który jest w centrum Ewangelii, bo Jezus jest dobrą nowiną. I On widzi wiarę paralityka. Czy można widzieć wiarę? Człowiek nie może tego zmierzyć, zobaczyć. Ludzie mówią, jestem wierzącym, ale co to znaczy? Nie oceniamy. Ale Pan patrzy na serce. I potem Jezus działa suwerennie według własnego planu, który jest lepszy niż plan człowieka. Czasem wyobrażamy sobie nasze życie w taki, a nie inny sposób. Nawet mamy oczekiwania co do uzdrowienia. Tymczasem Jego plan jest lepszy. On zwraca uwagę na to, co jest ważniejsze. Najpierw przebacza grzechy, a potem na potwierdzenie tej boskiej i zbawczej władzy dokonuje uzdrowienia z paraliżu fizycznego. Możemy powiedzieć, że grzech paralityka był raczej przeszkodą w przyjęciu Bożego uzdrowienia niż przyczyną choroby. Wyobraźmy sobie, jak wielką wewnętrzną ulgę poczuł ten człowiek dźwigający na plecach ciężar swoich win, gdy usłyszał słowa Jezusa: odpuszczają ci się twoje grzechy. Wtedy opadły z niego kajdany. Gdy więc Jezus powiedział: wstań, weź swoje łoże i idź do domu, ten człowiek był już na tyle wolny, że mógł mu uwierzyć i uczynić to, co Jezus mu polecił. Dzisiaj również zdarza się, że przeszkodą w uzdrowieniu bywa grzech albo poczucie winy. W niektórych przypadkach słaba kondycja fizyczna danego człowieka może być po prostu wynikiem jego kiepskich decyzji czy też wyborów życiowych. Na poziomie naturalnym istnieje jednak coś takiego jak zdrowy rozsądek. Przyczyną na przykład nowotworów płuc może być nadużywania lekarstw, mogą być inne problemy. Sporo urazów i wypadków powstaje wskutek nieodpowiedzialnych zachowań poszczególnych osób. Ponieważ nasza dusza nie jest odseparowana od ciała, wiele chorób może mieć takie także podłoże psychologiczne lub duchowe. Dzisiejsza medycyna, mądra medycyna twierdzi, że rak bywa czasem skutkiem nieprzepracowanego gniewu lub długoterminowego chowania w sobie zranień wewnętrznych, które osłabiają nasz system odpornościowy.
W większości jednak przypadków problemy zdrowotne nie mają bezpośredniego związku z grzechem. Co nie zmienia faktu, że grzech lub poczucie związany do jakiegoś grzechu, słabości, na przykład pornografii, i obawiać się, że zwrócenie się do Jezusa oznaczałoby porzucenie grzesznego zachowania. Zdarzają się także osoby, które wyznały już swoje grzechy, dostąpiły ich odpuszczenia, ale wciąż czują na sumieniu ich ciężar. W takich sytuacjach mamy do czynienia z fałszywym poczuciem winy. I wtedy trzeba przypomnieć prawdę, że Jezus za odpuszczenie naszych grzechów przelał swoją drogocenną krew i że zbawienie już się dokonało i że to zbawienie w sposób widzialny otrzymujemy wtedy, gdy słyszymy w konfesjonale słowa: i ja odpuszczam Tobie grzechy. Słowo Boże w psalmie mówi, jak odległy wschód od zachodu, tak daleko odsuwa On od nas nasze występki. Poddawanie w wątpliwość faktu, że Pan przebaczył nam grzechy, nie pochodzi nigdy od Boga, ale zawsze od nieprzyjaciela, od szatana, który jest oskarżycielem naszych braci i sióstr, który jest naszym oskarżycielem. Kiedy w imię Jezusa wyrzekniemy się ducha poczucia winy i potępienia, dopiero wtedy możemy modlić się o uzdrowienie fizyczne. Kochani, dzisiaj Jezus pragnie uzdrawiać nas z każdego paraliżu, i duchowego, i fizycznego. Naszym zadaniem jest najpierw wierzyć w Jego obecność i w Jego moc. Następnie trzeba przyjść prosto do Jezusa z każdym paraliżem, z każdą słabością. Trzeba również przynosić i duchowo, i fizycznie naszych braci i siostry, którzy cierpią. Wtedy Jezus, widząc naszą wiarę, będzie działał, a nam pozostanie tylko zdumiewać się i wielbić Boga, jak wielkich rzeczy mogliśmy dzisiaj dostąpić.
I na koniec, drodzy, chciałbym podzielić się takim krótkim świadectwem, w którym zawarta jest pewna zachęta. Kiedy miesiąc temu przeżywaliśmy rekolekcję z Marcinem Zielińskim, na końcu tych rekolekcji w Kaliszu poprosiłem go o modlitwę wstawienniczą. I kiedy on się za mnie pomodlił, to wówczas wypowiedział też parę słów takich od Boga. Jednym z nich chcę się z wami podzielić. Powiedział w ten sposób: wierzę, że Bóg teraz zaprasza cię do radości. Do tej pory radowałeś się wtedy, kiedy Bóg ci coś uczynił. Kiedy Bóg działał, w konsekwencji się radowałeś. Ale On teraz zaprasza cię do tego, żebyś się radował, a zobaczysz, że Bóg będzie działał. Myślę, że w tym słowie, z którym się z wami dzielę, jest zawarta taka dobra rada na udział we mszy świętej o uzdrowienie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca.